Hejo, dziś będziemy spędzać cały dzień jako syreny. Wiem, że Wam może się ten odcinek spodobać, bo kilka już osób do mnie pisało o ten odcinek w starszych filmach, w sumie nawet już bardzo dawno troszeczkę. <laughs> A ja po prostu o tym zapomniałam. Ale no, dziś to zrobimy i tak pomyślałam, że najpierw możemy zacząć w ogóle od zrobienia domku. To mówiłam właśnie dziewczynom, tylko nie wiem, gdzie one się przeniosły. Pomyślałam, że najlepszy domek, o tam, dobra, elegancko, już lecę, że najlepszy domek dla syrenek będzie, no wiadomo, dobry jest pod wodą, bo tam żyją syrenki, ale taki domek na wyspie też byłby fajny. Dobra, tutaj muszę, o, pyk, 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 pyk. My mamy taki domek, ale tu jest cała baza podwodna, Malwi ją zrobiła. Takie jakby pomieszczenie i tutaj mamy swój basen i wszystko. I w ogóle najpierw pokażę Wam ten dom, jak będzie wyglądał i udekorujemy go sobie oczywiście, no bo jakby tutaj inaczej. I on jest przepiękny, mogliście już go widzieć wiele, wiele razy na moich odcinkach, ale on jest cudowny, on jest właśnie taki syrenkowy, wszędzie jest woda i tak dalej, no bo jak wiadomo, syrenki żyją w wodzie. No i to będzie przecież cudowne, bo tu mamy basen. Ła! Akurat do niego wskoczyłam. Jak stąd wyjść? Dobra, udało mi się. Wokół domu jest pełno wody. No i tutaj też to jest wiadomo wyspa, więc tutaj też jest woda. No i tutaj mamy jakby, tu woda się wla i tu jest jakby jacuzzi, coś takiego, bo to trochę paruje. Ale dobra, dziewczyny już się tutaj taplają w wodzie, a my możemy chyba sobie zacząć dekorować domek. No i syrenki mi się najczęściej, najbardziej w sumie kojarzą... <laughs> Dzisiaj język mi się plącze, sorry. Dzisiaj <laughs> co? Najbardziej dom syrenek, ogólnie syrenki mi się kojarzą jakoś z kolorem, z takim różowym, takim delikatnym. No ja mówię, dzisiaj jest masakra po prostu jakaś z moim mówieniem. Delikatnym, jakimś takim mega dziewczęcym, gdzie oczywiście kolor niebieski też może być kolorem dziewczęcym, tylko po prostu chodzi mi o taki delikatny, taki nie mega mocny, tylko właśnie o coś takiego. No, ej, fajnie to wygląda. My coś czuję, że tutaj zrobimy jednak chyba na różowo, ale nie jestem pewna do końca. Może tutaj będzie fajnie dać takie coś. Ej, tu jest garderoba i tu jest... O, kurczaki, ale fajny jest ten dom. Jestem ciekawa w ogóle, która z nas zajmie gdzie dokładnie pokój, bo no tutaj jest miejsca bardzo, bardzo dużo. No i ogólnie fajnie to wygląda. Dobra, ja lecę na górę, niech mnie dziewczyny tutaj nie szukają. Tu jest salon, okej, tu jest taras, okej. Patrzcie, jaka ta chata jest ogromna! Ona jest wielka, ja chcę taką w realu. Dobra, tutaj jest, aha, jakiś tam pokój. Tu, aha, łazienka, tu się myje stopy jak śmierdzą, dobra. Tu jest, ale to ciemno w rogu, oh my god, tu trzeba dać lampę, bo tutaj to aż przerażająco się siedzi. Dobra, może damy tutaj lustro? Ja już po prostu zaklepałam ten pokój i dziewczyny się później o tym dowiedzą.
<laughs> To jest mój pokój. Dobra, dam tutaj lampę, tu o z tyłu. O, elegancko. A może taką ciemniejszą, różową? Fajnie ona wygląda. Dlaczego ja wyłączyłam propsy? Nie, dobra, nieważne. Może tutaj sobie udekorujemy. Niestety nie mamy czegoś takiego w Brookhaven jak glony czy coś, bo to by było kozackie, takie jakieś glony i takie inne rzeczy. No to by było super, no. Ale niestety nie ma takich rzeczy, więc musimy się ratować tym, co jest. Dobra, może taki dymek tutaj też niebieski dam. Może gdzieniegdzie też zielony, żeby nie było za ciemno, bo jak da się sam taki, wiecie, niebieski i tak dalej, to może być nie za ciekawie. Czy tu... No w ogóle mi się tu nic nie klika. O co tu chodzi? Czy ja jestem jakaś, nie wiem, zepsuta? No jest. <gasps> O fu! Obrzydliwie on wygląda. Okropnie. O nie, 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 nie. A żółty? No, rób się. Dlaczego to się tam klika? Co to ma być w ogóle? Przepraszam bardzo, co to jest? To jest jakaś masakra. Tam sobie damy drugą. No i oprócz lamp, wiadomo, oczywiście <laughs> będą światełka, bo tu zawsze jest w domku pełno światełek, ale pomyślałam, że może fajnie byłoby zrobić coś takiego i to ukryć. Ja nie wiem, jak dokładnie to działa. Aha, dobra, to jest taka jakaś fontanna. Spoczko, spoczko. Może tutaj to byśmy dali? Ja jestem ciekawa, czy to tak samo... O nie, to dobra, to ciągle strzela. Bo wiecie co, o co mi chodzi? Nie, nie wiecie, <laughs> więc wam powiem. <laughs> Ja byłam pewna, że to tak działa jak tamte takie fajerwerki, coś takiego, że to tylko działa przez jakiś czas. No to byłaby totalna lipa. A to jednak działa non-stop i to jest fajne. Okej, może tutaj jeszcze postawię i może tu. Fajnie to wygląda, takie delikatne coś, ale ładnie. Dobra. Oj, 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 co jest? Tu się zepsułam troszeczkę. Dobra, tutaj jeszcze. Może jednak więcej dam tutaj z przodu domu. Będzie to lepiej wyglądać na pewno. Dobra, dam jeszcze tu i tu. No fajne to, powiem wam. O, może dam tutaj trochę wyżej, żeby też jej bardziej było widać. Ej, super to wygląda. O kurczaki, dobra, wychodzę z wody, bo ja za bardzo pływać dobrze nie umiem. A jestem syreną, czajcie? To jest po prostu jakaś masakra. Okej, co ja tutaj mogę jeszcze takiego dać? Mogę poudawać, że to są glony, ale glony najczęściej mają albo zielony kolor, albo taki, wiecie, jakiś ładny. O, sorry, Rafa Korarowa. <laughs> Dobra, niech będzie korarowa. No tak to bywa, no co. Ej, ja swoje urodziny będę chciała mieć w tym domu. To jest tak ładnie, ja chcę mieć tutaj wyprawione urodziny. Jestem ciekawa, czy dziewczyny będą pamiętać o moich urodzinach. <gasps> To jest dobre, sprawdzimy je. <laughs> Jeśli byście chcieli właśnie taki odcinek, to dajcie mi znaka w komentarzu, bo ja jestem bardzo ciekawa, czy dziewczyny w ogóle pamiętają. A jak nie, to się na nie obrażę.
<laughs> Dobra, tu jeszcze dam lampeczki i myślę, żeby tutaj dać, bo tutaj jest właśnie taka fajna miejscówka do posiedzenia i coś czuję, że często tutaj będziemy właśnie sobie siedzieć. Ja jestem bardzo zadowolona z tego. W ogóle tutaj dziewczyny dały jakieś solary, jakieś takie, nie wiem nawet jak to się nazywa, jakieś lampy. Witamy w Syrenkowie. O kurcze! A jakbyście chcieli, żebyśmy zrobili własne miasto, takie typowo syrenkowe, to dajcie mi znać w komentarzu, bo wydaje mi się, że to by było mega, mega dobre. I teraz możemy sobie zrobić stylówki. Dobra, pozbędę się spódniczki. I teraz tak, może zaczniemy sobie w ogóle od makijażu. Ten mi się ogólnie mega kojarzy z syrenką. I może damy sobie jakiś taki fioletowy, no bo wiecie, syrenki najczęściej mają takie jakieś mega kolorowe włosy i tak dalej. Może jakąś taką ozdobę typowo na włosy. Wpiszemy sobie znowu. Dobra, jest takie coś, to wygląda fajnie, ale myślałam może o jakiejś takiej złotej, coś po prostu takiego. Tam dziewczyny już totalnie mają ogony i wszystko, ale okej. Chyba zostaniemy przy tej pierwszej ozdobie, bo ona jest taka, no po prostu najładniejsza. Dobra, wpiszemy sobie górę. Może jakaś fioletowa właśnie będzie? Nie będzie, kurczaki, ale szkoda. Dobra, jeszcze jedno podejście, ostatnie, obiecuję wam i już was nie będę męczyć. Może. A może jednak to... Ale pod spodem mam tamto. Więc nie wiem, czy to dobrze będzie wyglądać. Chociaż to też jest spoko. Dziewczyny mi tutaj coś podpowiedziały i faktycznie są tutaj tak ładne rzeczy, że no dobra, skuszę się jednak na coś jeszcze fajniejszego. Tu dziewczyny totalnie poszalały, jakieś mega, mega dużo dodatków i jakieś takich rzeczy, więc no co, ja też to zrobię po prostu. <laughs> Oh my god, ile tu jest rzeczy. I tak wyglądamy. Syrenka Malwi, syrenka Zizi, syrenka Nami. A jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, to możecie zostawić nam łapkę w górę i dać znać w komentarzu, czy chcielibyście całe miasto syrenek. A my się z wami żegnamy. Pa, pa!